Siemaneczko widzowie, z tej strony Radek X pięć dwa osiem jeden podłoga. Patrzcie widzowie, jak wyglądam na Radkowicach, widzowie. Gramy sobie w Minecrafta, ale na Radkowicach, widzowie. Patrzcie, jakie kurde mam itemy. To jest yy, fajne. Najle- Pierwszy odcinek z Radkowic. Tamte były, kolego budowałem, chyba, nie wiem. Ale patrzcie widzowie, teraz będziemy sobie tu grali. Ja go nie umiem zabić. O, dobra. Ale patrzcie, widzowie, jakie mam rzeczy normalnie. Mogę to... No, patrzcie, działa. Wszystko działa. Patrzcie, widzowie. Jedzonko mam. Tego bym chciał. No. Widzowie, gramy sobie, dobra, i tutaj możemy zniszczyć, tak. T, X, D, dobra. Dwa, T, T, te rzeczy można sobie wziąć. Bo spalić. Ej, czemu tak się pali X D? A może, że jest za ciepło? Ej, kurde. A czemu na Radkowicach jest tak dziwnie, dobra. Czemu na Radkowicach tak musi być? Ja niby się pali jeszcze lasek piękny. No już zaczyna być serduszko, bo ja nie lubię, jak palą się na Radkowice. O.
Dobra, jajko. Bardzo duże jajko. Jest kupiące. Eee, tu się pali, kurde. Dobra. Ej, widzowie, dajcie mi lajka i suba na tym kanale, jak jesteście nowi. I dajcie lajka i suba. No proszę was, proszę. Bo prawie nie ma tych lajków, a jakoś zapaliłem, to wy nie dajcie. To chociażby mi jeszcze dali jednego suba i jednego lajka, to bym był też zadowolony. Dobra, widzowie. I to weekend jest, a dzisiaj Polska gra. A Ruch Chorzów grał czy grał? Nie wiem. Ruch nie grał. Chyba. No. To, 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 to wygląda. A ja sobie lepiej idę na nasze Radkowice. Siema, siema. <laughs> Siema, siema, Radek. <laughs> To jestem ja. To mi nie jest. No, sobie jakiś zapach. No, zapasy na jakąś walkę czy coś. Nie wiem, no już mam rzeczy na walkę. No, za moje marzenie, żeby mieć dużo subskrypcji, lajków i żeby mieć własny kanał. No i mam własny kanał, ale, ale jestem najlepszy, ale, ale... Ej, jak, będzie, jak będzie sto subów, czy ja tylko jakieś, nie? Wiecie, ja to dobra. Dobrze sobie, nie będę to takie plany wymyślił. Patrz, jak będzie sto subów, no to e, to wtedy e, to wtedy to wtedy e, nie wiem, o, portal tu będzie. Po prostu jak będzie sto subskrypcji, to będzie piosenka. O, piosenka będzie.
O, fajnie. Ale patrzcie, widzowie, na pamiątkę mamy. Widzowie, dla każdego widza w tym filmie, kto zostawi suba czy lajka, co tam, to, to, to będzie miał jeden czy takie dwa miecze, e, czyli nie, siekiery, złote albo złote jabłko, też na przykład ognia kula, ognia kula. X D, a kurde, kurde, walka, szkieletu pomóż mi, nie strzelaj we mnie, gnoju, gnojek mały. O, jeszcze się popłacz. Ten jakoś chyba nie dostał, nie wiem. Widzowie, ale widzicie, jak umie walczyć z takimi gówniarzami? Dostał. Da, dajcie sobie lajka, jak wygrałem. O, wygrałem! Dajcie lajka i suba. O ja pier... Nie chcę tego, nie lubię zgniłym mięsa. Wywalam. Kurde. Kuźwa. No i to mam kość, to mam kość, to mam kość. A kość mogę sobie zostawić. Nie, nie. Tego nie potrzebuję. Przecież ja mam królik. I wracamy sobie na nasze Radkowice. A wy spieprzajcie ode mnie, dobra?
Ble, zgniłe mięsko. Ja nigdy nie zjem w prawdziwym życiu. Nawet jakby to by było milion lajków czy subów. Na, na milion subów nawet, ale, ale nawet na jednego bym tego nie zrobił. Nigdy nie zjem zgniłego. To, to jest niedobre. Idziemy sobie na kupę. O, siemaneczko! Widzowie, z tej strony Radek X pięć dwa siedem to podłogę. O, strzelam. Dobra, budujemy sobie tutaj. Gramy sobie na wojan M C kropka P L. Dobra, czas iść spać. Uuu, dwunasta, e, druga w nocy, dobra. Muszę się iść spać. Dobra. Siemano! Nowy dzień, dobra. U, siemaneczko, widzowie, z tej strony Radek X pięć dwa siedem po drugiej. O, tutaj sobie pobudujemy działeczki. Może wojan M C. O, tutaj na Radkowice, dobra, już tu podrośmy. Tutaj mamy tak, to mamy otworzyć, mamy łóżeczko, to, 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 możemy sobie upieczyć. A to są dla widzów rzeczy. Nie te całe, tylko albo to, albo to, albo to. To jest trzech rzeczy, ale to będzie konkurs, może i będzie i dostaniecie serowe. Nie wiem. Może dostaniecie jakieś mini prezenty ode mnie e, z autografem. Dobra. Uf, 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 uf. Polatamy sobie trochę, dobra. A. To ciągle pali. Fajny odcinek dzisiaj miałem. dwadzieścia dziewięć minut już na No. No, no. Ej. A sobie. Czekajcie. Nie, to nie to. Kurde, kaj te nasze radkowice. O, dobrze, ją. No i tu są. Ale nie ma nic tu. No że chyba do tego domku. Ej, kurde. No, możemy sobie stworzyć wszystko. Możemy się pobawić. Coś jakaś. O, gram. Tak się zabrałem. Dobra, więc... Ej, patrzcie, co ja robię. Czekajcie. Nie, czekajcie. Game mode. Creative. Czy to w ogóle? Nie, już jest. No jest to zakręcione. No, dobra. E, widzowie, już kończę odcinek. Myślę, że wam się spodobał taki oficjalny odcinek Radkowic. No, zostawcie lajka i suba.